Cześć, witajcie na kanale Świat Kostek. Dzisiaj kolejny unboxing. Przed nami jest oto taka duża paka. Jest serio ciężka. Patrzcie, gruba i ogromna. Ogromna paczka, bo tutaj jest 7 kostek. Dla porównania tutaj kostka 3x3. Paczka, jak widzicie, jest naprawdę spora. A co w środku? Sprawdzimy zaraz. Najpierw pamiętajcie o tym, by subskrybować kanał i teraz, jeżeli już to robicie, możemy przejść do otwierania tej paczki ze strefy kostek. Nożyczki w dłoń i otwieramy. Może i dało się to lepiej otworzyć, ale nie jest źle. A teraz przechodzimy do zawartości naszej paczki. Wow, sporo kostek. Fajnie się to prezentuje. Wyjmujemy te kosteczki. Tym razem wyjątkowo z pudełka jako ostatnie wyjąłem te oto rzeczy. Oczywiście ołóweczek. Tutaj piękny paragonik. Nie pokażę Wam na razie ceny. Chociaż może po tytule się już dowiedzieliście, ile te kostki łącznie kosztowały. Sami możecie oszacować cenę tych kostek w komentarzu, a na końcu filmu pokażę Wam jeszcze raz paragon, ponieważ nieźle można się zaskoczyć. Klasyczek. Chyba każdy to już zna. Oto nasze kostki. Jest ich 7. Jednakże zdarzają nam się takie oto powtórki, ponieważ te kostki są dla mnie, a te dla kogoś innego. Zacznijmy sobie od tych oto dwóch kostek, czyli od najmniejszych z dzisiejszego materiału. Od razu, o co chodzi z tymi kostkami? Co to jest? To właśnie jest Shengshu Evil Eyes Cube. Oczywiście beznaklejkowy. Dwie takie same sztuki, dlatego jedną odkładamy, a zajmiemy się tylko pojedynczą. W tym wypadku nie zależy mi na opakowaniu. Trudno, zniszczyłem. Zdarza się. Instrukcja. Do tej kostki, zaufajcie, nie potrzebujemy instrukcji. Jeżeli ktoś by potrzebował i miał problemy z czymś tak prostym, no to poradnik do tej kostki jest na kanale, ale ja już Wam wytłumaczę, o co tu chodzi. W ogóle, czym jest ta kostka? To jest tak jakby uproszczony Skewb. Klasyczek taki od Shengshu. Jeżeli chodzi o same kolory, no to jakieś są takie zwykłe. Poruszanie lekkie, bardzo przyjemne, szczerze mówiąc. Słychać, że są tutaj prawdopodobnie tak jakby tutaj w tym miejscu jest takie wgłębienie, a w tym, tak właśnie jak się domyślałem, jest taka wypustka. Dzięki temu po prostu tak to się łączy i ruchy tak fajnie wskakują. Pomaga to w stabilności kostki podczas układania. Dobry, dobry sposób na utrzymanie właśnie ruchów. W ten sposób kostka nam jakby od razu wstawia się tak prawidłowo, nie ma takich delikatnych niedociągnięć. Więc jest to dobry system.
Jak już mówiłem, jest to uproszczony Skewb, praktycznie nie potrzebujecie żadnego algorytmu znać. Ta właśnie kostka działa w taki sam sposób jak Ivy Cube i Six Spot Cube. Prosty system układanki, dla każdego na pewno nie będzie to nic trudnego. Teraz przechodzimy do czegoś ciekawszego, czyli oto takiej pięknej czwórki. Kostka 4x4 Chi Chiang S 4x4x4 w kolorze jelly, żelkowym. Szczerze mówiąc, kupiłem tą kostkę tylko dlatego, że jest właśnie w takim kolorze. Zawsze chciałem mieć jakąś kostkę z tej kolorystyki i właśnie teraz jest to ten moment, kiedy mam swoją pierwszą kostkę w tym oto kolorze. Instrukcja do czwórki nie przyda nam się, ale jeszcze możemy spojrzeć na opakowanie. Takie tutaj przeźroczyste z przodu, obok, na bokach i przodzie taki design właśnie mega pasujący do samej kolorystyki kostki. Taki kwiatowy, delikatny, biały, bardzo ładne opakowanie i nawet chyba wart zachowania, więc dobrze, że go nie zniszczyłem. A propos samej kostki. Głównie zależało mi na tej kolorystyce i jak widzicie, jest to coś ciekawego. Półtransparentne elementy z delikatnymi kolorami. To jest niebieski, tutaj jest czerwony, zielony, pomarańczowy, biały i żółty. Klasyczne ułożenie kolorów, jednakże jak widzicie w takim delikatnym stylu. Fajnie to wygląda. A teraz jeżeli chodzi o jej poruszanie. Poruszałem teraz pojedynczymi warstwami, jak i podwójnymi. Feeling jest bardzo przyjemny. Kostka chodzi gładko, przyjemnie. Od Chi to jest właśnie porządna kostka. No to było wiadome. Fajnie chodzi, nie jest to czwórka na jakieś specjalne robienie czasu. Na pewno nie w tej kolorystyce, ponieważ ta kolorystyka trochę utrudnia dostrzeżenie poszczególnych elementów, ale kostka zdecydowanie warta zakupu. I na pewno parę solwów na niej wykonam. Tutaj czekają na nas jeszcze dwie czwórki, ale teraz przejdźmy do czegoś mniejszego. Kostka 2x2 magnetyczna od Yuxin Little Magic. To jest Yuxin chyba. No bo patrzcie, jest Little Magic. No to na pewno. O, tutaj piszę przecież. Yuxin Little Magic 2x2, magnetyczna, beznaklejkowa. Wow, tutaj wygląda to potężnie, bardzo profesjonalnie. Zresztą ta kostka to jest taka trochę speedcubingowa, już naprawdę zmagnetyzowana wersja, no to zdecydowanie coś na szybkie układanie i tego typu sprawy. Zapychacz pudełka, żeby wyglądało to lepiej. No niech będzie. Mamy tutaj kostkę, o kurde.
Przychodzi nas w takim średnim stanie, już tu widzę. To takie zarysowanie i to dość mocno zarysowana kostka. Tutaj jest, nie wiem czy to jest dobrze widoczne, takie jakby szare. Po prostu takie zarysowanie. Może być to spowodowane tym, że tu jest wielka podstawka, która była w tym pudełku i to tak się poobdzierało. Ta podstawka zresztą jest też bardzo zraniona i ogólnie to mi się nie podoba. To w ogóle YU jest tak jakby ze spacją pomiędzy tym X in. No trochę dziwne, ale niech będzie, może się przydać. Chciałem postawić tą kostkę na tą podstawkę, ale chyba nie będę tego robił. Nie jest warta ta kostka ranienia. W ten sposób odukładam tą podstawkę. Instrukcja do dwójki również nie jest nam potrzebna, interesuje nas sama kostka. Może zachwyci nas poruszaniem się, mam taką nadzieję. Ciężko mi ocenić, bo kostka nie porusza się ani lekko, ani ciężko. Czuć magnesy. Jest to zdecydowanie fajny feeling i to coś w porządku. Nie mamy tutaj żadnych sprzętów regulacyjnych, co jest słabe, ponieważ mamy tutaj w środku śrubę, dzięki której pewnie możemy trochę dokręcić lub poluzować kostkę. To całkiem w porządku opcja. Jednakże jeżeli chodzi o wykonanie kostki, to już mnie po prostu zniechęca. Ale wydaje się w porządku i myślę, że dałoby się zrobić na niej parę fajnych czasów. Jednakże nie sądzę, żeby to była jakaś kostka, która w mojej kolekcji zrobiłaby jakieś wielkie przełamanie i stała się nagle super dwójką, którą bym bardzo polecał. Regularna cena tej kostki to około chyba 40 zł. Moim zdaniem jest nie warta takiej ceny. Głównie zawiodło mnie tutaj wykonanie, ponieważ też widać tak sporo takich wbić. Jakby ta kostka już sporo przeszła, a w zasadzie jest wyjęta z prosto zapakowania. Ale jak chodzi o same poruszanie się, jest w porządku. Ale muszę trochę jeszcze poukładać na niej, żeby móc stwierdzić w 100%, czy się nadaje. A na teraz już ją odkładam i biorę te oto kostki 4x4. W zasadzie biorę jedną, ponieważ druga jest taka sama i też tu sobie, może tutaj, będzie stać. Co to jest za kostka? W ogóle patrzcie na tego smoka. Kurde, jakie fajne opakowanie. Yuxin Black Qilin 4x4, czyli kostka budżetowa. I co jest dziwne w tym opakowaniu, poza tym, że jest tu piękny smok, to patrzcie na to. Tu jakby nie ma szyby, tu jest kostka. Od razu kostka. Dziwne. Zwykle tu jest taka plastikowa szybka. Bierzemy tą kosteczkę. Instrukcja do wyrzucenia.
O kurde, tutaj kolejne takie mocne zarysowanie. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tutaj jest bardzo takie uszkodzenie, jakby ciemniejsze strefy na tych elementach. Też wygląda, jakby dużo było już na niej solwów, a jest dopiero wyjęta z pudełka. Tutaj też dość słaba rzecz. Naklejka jest tutaj naklejona w miejscu, gdzie już jest inna warstwa. Poruszam sobie już tą czwórką i widzę, że jest mocno średnio. Czuć, że to bardzo budżetowa czwórka. Jest kompletnie nienasmarowana. Chodzi szorstko i dość ciężko. Myślę, że jest to spoko czwórka na pierwszą czwórkę, jeżeli ktoś się uczy i zaczyna. No to jest tania i jak najbardziej w porządku. Wiemy, że na pewno elementy jakieś nie przeskoczą nam niechciane, ponieważ mamy pełną kontrolę nad każdym ruchem. Był tutaj delikatny lock, a jeszcze tak naprawdę nie zrobiłem nic takiego ryzykownego. Muszę też od razu wspomnieć, że jeżeli chodzi o poruszanie się takich środkowych warstw, nie widać tutaj różnicy między zwykłymi warstwami, więc jest to w porządku. Może dlatego, że po prostu te zwykłe warstwy nie poruszają się wcale wybitnie, <laughs> dlatego ciężko by było, żeby było gorzej. Taka oto kosteczka. Myślę, że jak najbardziej dla początkujących w porządku, jednakże dla trochę bardziej zaawansowanych speedcuberów nie jestem pewien, czy byłby to najlepszy wybór. Tą czwórkę odkładam i zabieram się za coś, na co czekam i liczę najbardziej. Thunderclap V3 od Mofange. Mofange to jest bardzo solidna firma, dlatego liczę na coś fajnego. W ogóle jakie ciekawe pudełko. Wygląda w ten oto sposób, z tyłu takie gładkie i to tak naprawdę jest jakby taki dodatkowy materiał. O, w ten sposób się to powinno otwierać i prezentuje się to bardzo fajnie. Wyjmujemy naszą kosteczkę z tego ładnego pudełeczka. Tutaj instrukcja. Dobra, dodatkowa folia. W ogóle jak fajnie ta kostka wygląda. Muszę od razu Wam powiedzieć, jest to moja pierwsza trójka na białym plastiku z naklejkami, więc jest to coś wyjątkowego dla mnie. Na taką kostkę też właśnie długo czekałem, ale w końcu ją mam, więc nic, tylko się cieszyć. Wyjmujemy jeszcze dodatkowej folii. I tak, jeżeli chodzi o naklejki, to są bardzo ciekawe, są tak jakby takie świecące, aż fluorescencyjne. Ten żółty aż tak emanuje tą swoją żółtością, ten zielony też taki radioaktywny. Ten pomarańczowy nie przypomina mi klasycznego pomarańczowego, czyli czegoś takiego. Widzicie, on jest taki tu nawet bardziej czerwony, jak patrzymy w kamerze, a to jest takie bordowe. Ciekawe są te kolory, dziwne. Myślałem, że będą takie normalniejsze, ale ogólnie jak poruszanie naszej kostki.
Kostka jest mega tłusta, muszę od razu powiedzieć, porządnie nasmarowana. Po pierwszym ruchu myślałem, że jest słabo. Trochę takie średnie odczucie miałem, ale przy tych wszystkich algorytmach czuję, że kostka chodzi naprawdę spoko. Ogólnie chcę jeszcze dodać, że kostka jest niemagnetyczna. Może być to dla niektórych minus, jednakże nie odczuwam podczas układania takiej potrzeby tej kostki, bo ogólnie magnesy fajnie jak jednak się posiada. No ale tutaj i tak się dobrze układa. Z tego co słyszałem, kostka ścina porządne zakręty, więc sprawdźmy to. Tutaj chcę wykonać ruch R' i jak najbardziej da się to zrobić czegoś takiego. I w drugą stronę. Tu zwykle bywa ciężej, ale jak się chce, to się da. Podczas układania jak najbardziej ścinanie zakrętów robi robotę i wszystko wychodzi bardzo sprawnie. Trochę jestem nieprzyzwyczajony do tego <laughs> właśnie białego plastiku, jednakże pewnie po paru solwach moje oczy już by przystosowały się do tej oto kolorystyki. Kostka ułożona bardzo przyjemnie się porusza, na pewno zrobię na niej dużo solwów. Szkoda, że nie jest magnetyczna, ale i tak jestem z niej zadowolony. Oto wszystkie kostki z dzisiejszego odcinka. Teraz właśnie macie ostatnią chwilę, by oszacować łączną ich cenę. A teraz właśnie, mam nadzieję, że już to zrobiliście, mogę Wam pokazać oto paragon. Te wszystkie kostki zostały kupione za 45 zł, bo takowe były promocje. Więc warto zaglądać na strefę kostek i zorientować się, czy dla Was czegoś ciekawego nie ma w bardzo niskiej cenie. 7 kostek za niecałe 5 dych to dobra oferta, więc zdecydowanie jestem zadowolony z zakupu, pomimo tego, że nie wszystkie kostki były najlepsze. Moim faworytem z dzisiejszego odcinka jest chyba ta czwórka, ponieważ prezentuje się naprawdę ładnie i jest dobrze wykonana. Ale również Thunder Club mnie nie zawiódł. Dziękuję za oglądanie, to by było już wszystko w dzisiejszym materiale. Do usłyszenia w następnym i cześć!